Uwaga, pierwsze pytanie. Co cię najbardziej denerwuje w szkole?
Subiektywność ocen oraz niesprawiedliwość oceniania pani.
Nie mów imienia i nazwiska, dziękujemy bardzo.
Jebie tą szkołę, kurwa, na liścia, pierdolę fronta i wypierdalam prosto prostego, kurwa. I kładę na nią chuja, kurwa, i tyle.
Ja się również zgadzam z kolegą, moim zdaniem powinniśmy uczęszczać na takie lekcje, które nas interesują, żeby rozwijać się w tych aspektach, które tak naprawdę będzie od tego zależało nasze życie. I uważam, że nieodpowiednie jest to, żebyśmy chodzili na każdą lekcję, nawet która nam się nie podoba.
Polski system edukacyjny jest do dupy.
No, robić rzeczy, które chcą, a powinni robić to, co chcą.
Dokładnie.
Jak widać na przykładzie Ameryki Południowej, na przykład Chile, bon edukacyjny przynosi większe korzyści niż edukacja standardowa.
Siema. Ogólnie według mnie przymus szkolny jest w chuj do dupy.
Do you like school?
Fuck school, fuck school, fuck school.